Tak jak Wam obiecałam w ostatnim vlogu, chciałam Wam dzisiaj przedstawić naszą wieczorną rutynę. On się z Wami najwyraźniej również chciał przywitać. Potem myję butelkę po karmieniu i wkładam ją razem ze smoczkiem do sterylizatora i przygotowuję łóżeczko. Odkładając wszystkie zabawki, składając kocyki, zaciemniając je, nakładając moje ciemne szlafroki dookoła. Nie wygląda to estetycznie dla oka, ale szukamy odpowiedniego materiału do zasłaniania. I upewniam się, żeby mieć jedną świeżą pieluchę tetrową na nocne karmienie i czyściutki smoczek do usypiania małego. Po umyciu Arniego ubieramy i zanosimy go do łóżeczka. Dajemy ostatniego buziaka małemu i odkładamy go do dostawki ze smoczkiem. Tu jeszcze powiem Wam, że nie chodzimy koło małego na paluszkach i nadal jest włączony serial albo film w tle. Hej! Włączamy mu szumisia, czyli lampkę Kindai. Testujemy ją od kilku tygodni, póki co jesteśmy z niej zadowoleni. Ta lampka jest na kabel, bo wcześniej mieliśmy takiego szumisia na baterię i dzięki temu, że jest właśnie na kabel, może być włączona całą noc.
Ma też różne melodyjki, różne kolory lampki, które mogą się przydać. Możliwe, że nie teraz, ale jak Arni będzie starszy, będzie miał on taką dodatkową atrakcję. Bo na chwilę obecną z tej lampki korzystamy tylko jako z szumisia, bo my w nocy używamy innej lampki, która jest pod ręką. A tą lampkę z szumisiem kładziemy w baldachim, tak żeby go słyszał, bo my mamy właśnie serial albo film włączony, więc ten szumiś jest dużo bardziej słyszalny dla Arniego wtedy, kiedy on ma go blisko swojej głowy. Ten sposób wkładania tej lampki właśnie w baldachim mamy już przetestowany, więc jest to bezpieczne i nie spadnie to w nocy na niego. I u nas akurat takie rozwiązanie się spisuje, bo nie mamy innej możliwości wsadzenia tej lampki albo położenia tej lampki, żeby miał ją on właśnie blisko głowy. Natomiast przetestowaliśmy tą lampkę u mojej mamy, czy świeci na tyle dobrze w nocy, że można karmić przy niej dziecko. I spokojnie można to właśnie robić. Udało mi się zrobić nagranie na telefonie, więc na pewno Wam je wsadzę. Tylko to nagranie jest zdecydowanie ciemniejsze niż faktycznie było to w rzeczywistości, bo w rzeczywistości twarz Arniego była dużo jaśniejsza. Tak się zastanawiamy też nieraz, czy te szumisie tak naprawdę działają. I powiem Wam, to tak troszeczkę jest jak z tymi pasami poporodowymi, że my chcemy, żeby one działały i sami jako rodzice szukający rozwiązań czujemy się po prostu lepiej, że znaleźliśmy coś, co działa. I tutaj działa, na pewno mówię w cudzysłowie. Według mnie nasz mały spałby tak samo z szumisiem, jak i bez niego. Arni był dzisiaj mega marudny i chyba dlatego już zasnął, bo centralnie położyliśmy go do łóżeczka i od razu odleciał, a jest godzina 18:45, więc centralnie dzisiaj jest naprawdę wyjątkowy dzień, chociaż zamyka i otwiera jeszcze oczęta swoje, więc dam kamerkę na górze, ale normalnie naprawdę ja albo go głaszczę po brzuszku, albo ja go głaszczę po główce, albo trzymam go za rączkę na chwilę. Tak jak dzisiaj zasnął, to bardzo rzadko się zdarza, że tak zasypia. Ale naprawdę był dzisiaj mega marudny i też bardzo mało spał w ciągu dnia. Mimo tego, że on w ciągu dnia robi sobie takie mega turbo drzemki, to i tak dzisiaj wyjątkowo miał ich bardzo małą ilość. I tak tylko udawałeś, co? Jak jego oczy są zamknięte i nie rusza rączkami, to zasłaniamy mu z boku taką dostawkę, żeby światło z rzutnika nie raziło go po oczach. My oglądamy jakiś film albo serial i gdzieś koło godziny 22 ja zaczynam kłaść się spać, Ale zanim zasnę, to sprawdzam, czy mały wypluł smoczek i go odsuwam, żeby mu nie przeszkadzał w nocy. Przykrywam go kocykiem, a potem jak wyłączamy rzutnik, to odsłaniamy mu ten materiał z boku, tak żeby go nie chwycił w nocy i nałożył na buzię. Wspaniali! To, co zobaczyliście do tej pory, to był nietypowy dzień, kiedy mały aż tak szybko zasypia. Dlatego postanowiłam, że nagram następny wieczór. I tak jak już Wam wspominałam, raz małego bierzemy pod prysznic, a raz tylko przecieramy to, co potrzeba. Więc zobaczycie teraz pielęgnację bez przysłowiowego kąpania małego przed spaniem. I usypianie, które dużo bardziej jest naszą codziennością. Zasnął w okolicach 19:30, jak zazwyczaj. Myjemy buzię.
Jak Arni przygotowywuje się do spania, to my dopinamy ostatnie rzeczy na koniec dnia, jak powierzchowne sprzątanie, przygotowywanie się na drugi dzień itd. Albo siadamy na łóżku obok niego. Jak jesteśmy jeszcze na nogach, a mały wypluje smoczek i zacznie marudzić, to podchodzimy do niego i mu go dajemy. I tak w kółko. Zaznaczę też, że nie podnosimy Arniego, nawet jak mocno marudzi. Bierzemy go na rączki dopiero wtedy, kiedy faktycznie płacze. I staramy się trzymać tego nie tylko wieczorem, ale również w ciągu dnia. Na marudzenie w ciągu dnia póki co spisuje się albo zamienianie pozycji Arniego, plecki, brzuszek albo boczek, albo zmiana miejsca. Dostawka, łóżeczko, mata edukacyjna, poduszka, kanapa, nasze łóżko, bujaczek. Jak udało się pozałatwiać takie ostatnie rzeczy na koniec dnia, to siadamy na łóżku i podobnie. Jak wypluje smoczek, to go dostaję z powrotem. Jak zaczyna mocniej marudzić, to albo głaszczę go po brzuszku, albo trzymam go za rączkę. Dostawka jest naprawdę w takim wypadku wygodą, bo nie muszę się ruszać. Jak widzę, że jest senny, bo oczka mu się zamykają i otwierają, albo pociera oczka, to głaszczę go po główce razem z zasłanianiem oczek. Jak wspomniałam wcześniej, głaskam go tak w okolicach właśnie brwi. I tak do zaśnięcia.
<gasps> Brawo! Na kamerce pierwszy raz wsadził smoczek do buzi. Pięknie!
Jak jestem pytana, jak my to robimy, że Arni sam zasypia, to szczerze Wam powiem, nie wiem, jak to się stało. Bo tak wyszło, że ta rutyna wieczorna sama u nas się z siebie pojawiła. Mały był odkładany od samego początku do spania w łóżeczku. Jak w ciągu dnia marudzi, to smoczek albo zmiana pozycji i też ułożenie go na boczku i klepanie i głaskanie go po pleckach pomaga. Natomiast w nocy na pewno zaciemnianie pomaga, bo dziecko dzięki temu też zaczyna odróżniać dzień od nocy. Zaczyna odróżniać ten czas, kiedy my jesteśmy mniej aktywni, co sprawia, że on sam przestaje w nocy właśnie być aktywny i śpi dłużej.
I odróżnienie tego dnia od nocy i tego, kiedy my jesteśmy dużo bardziej aktywni, jest głośniej w pokoju, pozwala mu na to, że on figluje, marudzi i je więcej w ciągu dnia. A w nocy, kiedy my jesteśmy mniej aktywni, kiedy nastaje ciemność, kiedy jest cisza, poza jego szumisiem, to on również sam staje się mniej aktywny. Dlatego uczenie niemowlaka, żeby rozróżnił dzień od nocy, jest bardzo ważne.
Dzisiaj...
Poczekajcie, idę do drugiego pokoju, bo tu jest mega ciemno. Mały dzisiaj zdecydowanie dłużej zasypiał niż wczoraj na pewno, bo chyba godzinę mu to zajęło, żeby faktycznie zasnął. Tak bardziej zaczyna wierzgać albo tak bardziej zaczyna się ruszać, tak bardziej agresywnie, to ja zaczynam go tam masować po tym brzuszku, trzymam go za rączkę albo próbuję głaskać po główce. Ale tak to raczej pozostawiam go samemu sobie, żeby się uśpił i wyciszył. I to by było na tyle w tym vlogu. Dziękuję Wam bardzo za czas spędzony z nami. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić nam jak zawsze łapkę w górze, bo to bardzo wspiera nasz kanał. Jeżeli jesteś tutaj nowa albo nowy, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji do naszego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze powiadomi Cię o nowych vlogach. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie albo też vlogu. Dobranoc, płynanoc, karaluchy, poduchy. Bye!